Zdarza się, że game developerzy bawią się ze swoimi odbiorcami, manipulują nimi i oczywiście wszystko w ramach dobrej zabawy, rozrywki. A skoro oni to robią, to dlaczego ja nie mogę tego robić w swoich materiałach? No mogę, no to patrzcie. Ha! Widzicie? Chodzę po suficie. Tak naprawdę nie, bo użyłem takiego programu do montażu. Pstryczki w nos ze strony twórców gier wymierzone w graczy są zazwyczaj odbierane pozytywnie.
We all want to people are like we want to live by each other's happiness
Mowa tutaj oczywiście o wszelakich easter eggach, ukrytych wiadomościach, jawnych zwrotach do gracza, które w ironiczny sposób niszczą bariery i podkreślają, że mamy do czynienia z czymś ludzkim, z czymś, co stworzył człowiek, a to jego forma kontaktu z nami.
We don't want to hate and despise This world is good earth provide way of life. We,
Sposobów jest wiele, część z nich znajdziecie w moim materiale o tym, jak twórcy trolują graczy. Ale dzisiaj temat pokrewny, bo zobaczycie zestawienie tytułów, które bawią się wizualną i nie tylko iluzją, albo nawet są na niej zbudowane. A jeżeli to potraktować jako pstryczek w nos, to dzisiaj częstotliwość tych pstryczków mogłaby sprawić, że zdecydowanie rozboli was nohal. The Unfinished Swan. Czy jeżeli w lesie upada drzewo i nie ma wówczas nikogo, kto mógłby je usłyszeć, to czy wydaje ono dźwięk? Jeżeli kiedyś byliście zainteresowani odpowiedzią na to iście filozoficzne pytanie, to być może znajdziecie jego parafrazę w produkcji niezależnego studia Giant Sparrow i od razu uzyskacie odpowiedź. Tutaj gracz nie widzi absolutnie nic, jeżeli nie rozleje farby na śnieżno-białe zlewające się ze sobą obiekty. Ale uwaga, to, że nie widzi przepaści, nie znaczy, że ona nie istnieje. Spadnie w nią dokładnie tak samo, jak gdyby był w pełni świadomy jej istnienia. The Unfinished Swan to bardzo ciekawa pozycja oparta na odmiennej koncepcji odkrywania i poznawania świata. Nie mamy pojęcia, gdzie jesteśmy, jak duża jest to przestrzeń, co znajduje się wokół nas, nic. W ten sposób potęgowana jest nasza ciekawość oraz wyobraźnia, a chlusty farby oprócz swojej użyteczności tworzą naprawdę ciekawą estetykę. Shadowmatic. Była mowa o wyobraźni. To dzięki niej atrakcyjne mogą być dla nas teatrzyki cieni. W połączeniu z nią płat potyliczny ulokowany w tylnej części mózgu, odpowiedzialny za ośrodki wzroku oraz skojarzenia wzrokowe, umożliwia nam porównywanie i utożsamianie obserwowanych kształtów z tym, co już kiedyś widzieliśmy. A Shadowmatic to gra na urządzenia mobilne z iOS-em, która jest właśnie takim teatrem cieni. Obracając obiekty o abstrakcyjnych formach, jesteśmy w stanie wydobyć z nich kształty bardziej znajome.
The Bridge. Mieliście kiedyś tak, że siedząc, dajmy na to, w pociągu stojącym na stacji, po tym jak na drugim torze zaraz obok waszego okna jechał inny pociąg, wasz mózg zaczął fiksować i nie mógł rozróżnić, czy to wasz pociąg się porusza, czy ten drugi? Proszę was, nie każcie mi myśleć, że, że tylko ja tak mam i że faktycznie coś ze mną mogło być nie tak. W każdym razie to chyba dość zgrabny przykład zaburzenia percepcji. Jeżeli chcielibyście analogię do mechaniki The Bridge, to wyglądałoby to mniej więcej tak, że siedzimy w pociągu, który się nie rusza, natomiast świat pędzi w naszym kierunku, tak jak taśma przy kasie w supermarkecie w kierunku kasjera. I w jakimś stopniu znajdziemy to odniesienie właśnie tutaj, czyli niezależnej grze logicznej stworzonej przez T. Taylora oraz Maria Castendiego, inspirowaną twórczością Eschera, która na początku była zaledwie projektem na uczelnię. Do moich wcześniejszych metafor należałoby dodać jeszcze przeróżne zaburzenia grawitacyjne i anomalie, które wykorzystujemy, by wydostać się z planszy, a co za tym idzie ukończyć poziom. The Beginner's Guide.
Happens instead.
Stanley Parable było jedną z bardziej intrygujących produkcji ostatnich lat. Budziło w graczu dociekliwość, prowokowało do myślenia, zadawania pytań, jednocześnie bawiło się konwencją. Jakie mogło być The Beginner's Guide tego samego autora?
Don't even know. Uh, I have no idea what he was thinking, but what's clear is that after making this, something lodges itself in his brain.
Oczywiście mogliśmy spodziewać się czegoś równie nietuzinkowego i ambitnego. I tak faktycznie się stało.
He wants to do more of these really...
W formie interaktywnej opowieści przemierzamy przeróżne prototypowe lokacje z gier, nad którymi pracował kiedyś niejaki Koda, czyli fikcyjny projektant, który wedle fabuły porzucił to zajęcie.
How about that?
Cel The Beginner's Guide nie jest oczywiście jawny i jednoznaczny.
There was more to it than we had any way of knowing. I actually find it funny that this game comes after the Stairs game, since they essentially convey the opposite idea as thinking.
Odbiorca ma pewne pole do interpretacji, jednak poruszana jest tutaj kwestia więzi, jaka wytwarza się pomiędzy graczem a twórcą, a także istota game developingu w ogóle.
You might consider paying attention to the architecture of Coda's games, to notice how they seem to stem from an engine that's very good at producing linear boxy corridors.
Nieskończone projekty Kody zawierają w sobie pewną historię, a także ładunek emocjonalny. A jeżeli chodzi o same iluzje, to właściwie stanowią one trzon rozgrywki i potykać będziemy się o nie na każdym kroku. I nie chodzi tutaj jedynie o graficzne złudzenia optyczne, a bardziej metaforyczne konstrukty, które mają być narzędziem do opowiedzenia historii. Monument Valley. Kolejna produkcja inspirowana twórczością Eschera, przeznaczona na urządzenia mobilne, tym razem na te z Androidem.
Wcielamy się w niemą księżniczkę Idę, udającą się w podróż po geometrycznych konstruktach, którymi możemy manipulować, by zapewnić sobie przejście. Zaplecze fabularne rodzi wiele pytań, na które nie sposób znaleźć namacalne odpowiedzi. Wiemy, że księżniczka ucieka, nie wiemy jednak przed czym, nie znamy także przyczyny działań ludzi kruków uprzykrzających jej życie. Całość oprawiona jest w przepiękną, minimalistyczną grafikę. Rzut izometryczny, wizualne iluzje oraz panująca w świecie gry pustka tworzą surrealistyczną atmosferę. Fez. Fez to w pewnym stopniu hołd złożony ośmiobitowej, oldschoolowej kulturze, nawiązujący do niej grafiką, muzyką, żywymi kolorami czy skakaniem po platformach unoszących się w powietrzu. Na pierwszy rzut oka wszystko to wygląda jak zwykła platformówka. Cała siła tkwi jednak nie w nostalgii, ale w świetnych i momentami ryjących mózg rozwiązaniami łączącymi trójwymiar ze światem dwa D. Dzięki zmianie perspektywy możemy łączyć pozornie oddalone od siebie elementy w całość i poruszać się po nich. Oraz Antichamber, czyli pozycja, która pojawiła się jako pierwsza na liście gier trolujących graczy. I pojawiła się tam nie bez przyczyny, bo abstrakcja, z którą zderza się gracz, sięga poziomów absurdu. Abstrakcja głównie pod względem wizualnym. Antichamber kwestionuje oczekiwania gracza, jego intuicję, przyzwyczajenia oraz schematy. Grawitacyjne fenomeny, dziwne geometryczne kształty oraz łamanie konwencji sprawia, że ciężko w ogóle odróżnić, co jest tutaj iluzją, a co nią nie jest. A na dzisiaj to wszystko. Mówił do was fanggotten. Cześć! A skoro oni to robią, to dlaczego ja nie mogę tego robić w swoich materiałach? No mogę, no to patrzcie. Ha! Widzicie? Chodzę po suficie.